Panie trenerze, można zaryzykować takie stwierdzenie, że kolejny mecz, w którym nie graliście źle, gdzie jeszcze, ba, zawiesiliście dosyć wysoko poprzeczkę rekordowi, ale znowu nie zdobywacie żadnego punktu.
Znaczy, na pewno dla, dla mnie trenera, myślę, dla drużyny podobnie marnym pocieszeniem jest to, że, że zagraliśmy niezły mecz, bo myślę, że na razie naj, najwięcej krwi napluliśmy, na, napsuliśmy rekordowi w, w, w tych meczach, które oni grali w lidze. Ale wiadomo, że my potrzebujemy punktów, nie, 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 nie tylko niezłej gry, tylko punktów i na tym nam dzisiaj też, też bardzo zależało. Wierzyliśmy w to, że możemy, możemy z rekordem powalczyć, choć wiemy, w jakiej oni są teraz formie, jak grają. Ale tak żeśmy się nastawiali mentalnie, żeby tutaj, tutaj, tutaj jakieś punkty zdobyć. No niestety nie udało się, były takie gdzieś tam kluczowe momenty. Fakt był też taki, że, że Rekord miał więcej posiadania piłki, miał przewagę, więcej, więcej kreował grę. No myśmy się gdzieś tam nastawili na kontratak dzisiaj. No nie jest to nasz styl gry, ale tak żeśmy się nastawili. No i, i, i gdzieś tam były <laughs> przy odrobinie szczęścia, przy, czy przy dużym szczęściu można było gdzieś, gdzieś jakieś punkty wyrwać, no ale, ale gdzieś jak Rekord przyspieszył, gdzie, gdzie, gdzie popełniliśmy w tych momentach błędy, to, to nas, można powiedzieć, wypunktowali. No i, i, i trzeba zagrać z taką drużyną w tym momencie, w którym jesteśmy, trzeba zagrać idealnie, żeby, żeby zapunktować, a tego dzisiaj nie było.
Kluczowy moment spotkania, ten gol stracony po trafieniu Łuszczka, kiedy Surmiak głową pakuje piłkę do siatki, gdzieś stojąc na drugim, trzecim metrze, kompletnie niekryty.
Ja myślę tak, no tutaj gdzieś tam ta wiara, przegrywamy dwoma bramkami, wiara, wiara w to, że, że można wraca, bo strzelamy bramkę, bramkę ze stałego fragmentu gry. No i szybko tracimy, no wiadomo, gdzieś tu jest euforia i to powietrze delikatnie uszło, wiemy, że rekordowi jest ciężko strzelać bramki, więc, więc, więc ta przewaga była dwubramkowa, niby tylko w futsalu to jest mało, ale, ale, ale wiedzieliśmy, że będzie ciężko, choć, choć wierzyliśmy, tutaj próbowaliśmy na różne sposoby wycofać bramkarza, gdzieś tam zagrać mocniej pressingiem, no ale, ale gdzieś to nie, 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 nie zdało do końca egzaminu i, i tyle, no. Musimy patrzeć teraz w przyszłość, pozbierać się mentalnie i, i w końcu zacząć punktować.
Tutaj żeśmy żartowali z Pawłem Barańskim, że czas brzydko gdzieś wygrać.
No tak, no, no, my też nie możemy wpadać gdzieś tam w hura optymizm, że tak dobrze gramy, że tak ładnie gramy, bo, bo to jeszcze wiadomo, to, to nie jest ładne <laughs> granie. Chcielibyśmy ładnie grać i wygrywać. Tak, teraz musimy po prostu zrobić wszystko, żeby wygrać, a, a styl to jest sprawą drugą, trzecią czy czwartorzędną.
Paweł, przegrywacie dzisiaj z rekordem. Można powiedzieć, że całkiem nieźle wam szło w tym spotkaniu, ale do pewnego momentu i na razie po czterech kolejkach macie na swoim koncie zero punktów.
E, no tak, tak. E, wydaje mi się, że do, do przerwy, nawet, nawet po przerwie gdzieś tam, e, wiadomo, dostaliśmy bramkę na trzy jeden, e, szybko odpowiedzieliśmy na trzy dwa. No i myślę, że ta bramka z głowy na cztery dwa z tego stałego fragmentu, ona tak trochę, e, trochę już ustawiła to spotkanie. E, no i wiadomo, później już konsekwencja gdzieś tam, e, dostaliśmy na pięć, później przewaga. Ogólnie rzecz biorąc, Tak jakby posłuchać opinii e, ludzi przed meczem, no to byliśmy tutaj skazywani na pożarcie, że, że, przegrywamy, że przegramy ten mecz z Kretesem, ale, ale myślę, że graliśmy całkiem dobrze, mieliśmy jakiś plan, e, który realizowaliśmy, e, no ale cóż, no nikt nam punktów za darmo nie da, tak? Mamy zero punktów, e, no nie ma jakiejś, nie robimy jakiejś katastrofy też z tego, nie gramy źle. E, najważniejsze zacząć punktować. Jak zaczniemy punktować, to, to myślę, że to pójdzie i, i będzie coraz lepiej, będziemy się piąć w górę tabeli.
Nie brakowało też takich opinii przed tymi, po tych wcześniejszych spotkaniach, że gracie całkiem miło dla oka i gracie niezłe, ale za te wrażenia artystyczne nikt punktów nie rozdaje. Kiedy wygracie brzydko?
Ciężkie pytanie. E, no mamy teraz, teraz Bochnię. Będziemy jechać jak zwykle po trzy punkty. W każdym meczu wychodzimy, tak jak ty też dzisiaj było, po trzy punkty. E, miejmy nadzieję, że to będzie w przyszły weekend, tak? E, tak jak pan powiedział, no, my też czujemy, że nie gramy źle i, i to myślę, że też jest ważne. E, musimy tylko przełożyć na zdobycz punktową i, i będzie wszystko ok.
Wygrywacie prestiżowe spotkanie z Clearexem Chorzów. Dwa najbardziej zasłużone kluby dla polskiego futsalu. To zwycięstwo odniesione w Chorzowie dla każdego trenera Rekordu zawsze smakowało znakomicie, jak jest w twoim przypadku.
O, pierwsze są derby, no? A derby zawsze są ważne, są... Tabela nie jest ważna, rozumiemy, no? Clearex ma, ma, ma ambicja, to oni może grać, też rekord, no? Rekord jest, musimy, no? I to był, na pierwsze pięć minut specjalnie był ten derby, no? Ale generalnie myślę, że jesteśmy lepiej teraz, lepiej forma taktyczna, techniczna. I mamy, mamy specjalnie pierwsza połowa, musimy strzelać ten trzy jeden i, i to może być koniec mecz, no? Druga połowa tak, kiedy był trzy jeden, Clearex ja, oni potrzebują ryzykować, oni potrzebują iść na pressing i ten moment eh, ja myślę, jak fizycznie wygramy ten, ten mecz, no? Eh, ale jeszcze raz, derby są derby, no? I, i nie jest ważny ten temat. Gratuluję moja drużyna, bo oni grają bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Wygrywacie na gorącym terenie w Chorzowie. Nieważne kto jakie miejsce zajmuje w tabeli, o co walczy w danym sezonie, ale te mecze Rekordu z Clearexem no zawsze mają wysoką stawkę.
No na pewno, szczególnie tutaj w Chorzowie gra się nam ciężko i zawsze staramy się nadawać tą grę od początku. E, my dzisiaj zaczęliśmy nieźle, chociaż to nie za szybko bym powiedział, fajnie strzelona bramka, a zaraz chwilę tak naprawdę to, co, czego powinniśmy się wystrzegać tutaj, chwila dekoncentracji, jakiś rzut karny, ale na szczęście obroniony, wydaje się, że już będziemy kontrolować, no i potem strzelamy, no jeszcze dostajemy bramkę, no i znowu musimy od początku. Ciężkie mecze, e, ciężka nawierzchnia, więc musimy się zawsze tutaj namęczyć. No i, ale później myślę, że nadawaliśmy powoli, powoli ten ton, rozpędzaliśmy się, aczkolwiek to nie była na pewno nasza super optymalna gra, no ale też przeciwnik, trzeba przyznać, że Clearex grał nieźle, okej, może nie miał e, jakiegoś wielkiego pomysłu na rozgrywanie, ale swoją prostą grą zabijał czasami nasze ataki lub ten, to co my chcieliśmy grać, więc na jakiś czas to zdawało efekt, ale powoli rozpędzaliśmy się, no i na szczęście wygrywamy.
To jest już ta wasza optymalna forma?
Na pewno nie, na pewno nie, bo teraz przez trzy tygodnie byliśmy w rozjazdach, każdy gdzieś na kadrę, trenowaliśmy w naprawdę w małej ilości w klubie e, zawodników, więc e, to na pewno i musimy budować, bo to dzisiaj właśnie było raczej widać, że gdzieś nam tam brakowało, ale myślę, że teraz jeszcze mecz z Chojnicami, później ta przerwa kolejna, chwilowa, mam nadzieję, że nie będzie dużej dekoncentracji, no i następnie już przystąpimy do tej takiej troszkę zasadniczej w tej rundzie, gdzie będziemy grać ten i tam już ustabilizujemy formę taką, jaką byśmy chcieli.